Jesteśmy tutaj w Kędzierzynie-Koźlu z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest wyrazić nasze uznanie i szacunek dla rodziców, rodziców dzieci drugiego liceum ogólnokształcącego, ponieważ już wiemy, że pani dyrektor jednoosobowo podjęła decyzję drugiego liceum ogólnokształcącego, które podlega pod starostwo, o tym, żeby dzieci poszły na, na ten szkalujący polski mundur film Agnieszki Holland Zielona granica. I dopiero negatywna, negatywna decyzja, opinia Rady Rodziców spowodowała, że pani dyrektor musiała zmienić zdanie. W mojej ocenie, szanowni państwo, taka postawa wymaga właśnie słowa szacunku. Szacunku dla rodziców, którzy nie pozwolili wplątać swoich własnych dzieci w pewien scenariusz wyborczy Platformy Obywatelskiej. W tej szkole również jest znana kandydatka Platformy Obywatelskiej, znana z bardzo kontrowersyjnych wypowiedzi, nauczycielka historii, która jeszcze nie tak dawno, można powiedzieć, udawała mieszkankę Strzelec Opolskich na wiecu Donalda Tuska w Strzelcach Opolskich. I ta szkoła jest niestety kolejną szkołą w Kędzierzynie-Koźlu, która jest podległa pod starostwo powiatowe, która staje się przedmiotem rozmów wszystkich Polaków. Pierwsza szkoła to oczywiście pierwsze liceum ogólnokształcące, które zajmuje się niestety indoktrynacją dzieci i ideologią L G B T, a teraz mamy do czynienia z, ze, z pewnego rodzaju skandalem w drugim liceum ogólnokształcącym, kiedy to jednoosobowo jeszcze przed konsultacją z Radą Rodziców pani dyrektor chciała wysłać dzieci na ten film. Wielki szacunek dla was, szanowni, szanowni rodzice. Szkoła powinna być apolityczna i dobrze, że chcecie wysłać swoje dzieci na film o bohaterze, prawdziwym bohaterze, czyli o rotmistrzu Witoldzie Pileckim. Ale jesteśmy tu, szanowni państwo, również po to, żeby zaapelować. Zaapelować do szanownej pani prezydent Kędzierzyna-Koźla, pani Sabiny Nowosielskiej, której podlega właśnie ten Miejski Ośrodek Kultury, w którym jest samorządowe kino. Zaapelować o to, aby zdjęła, zdjęła ten film z repertuaru, aby dzieci, młodzież w Kędzierzynie-Koźlu nie musiały oglądać tego filmu zmuszane często przez inne osoby, czy w ogóle, żeby ten film w ogóle nie był wyświetlany, dlatego że jest to totalna nieprawda i agitka na miarę kremlowskiej propagandy, szkalująca funkcjonariuszy Straży Granicznej. Jeżeli chodzi o sceny, które dzisiaj widzimy w internecie, szanowni państwo, to rzeczywiście one kompletnie nie miały miejsca. Funkcjonariusze Straży Granicznej przedstawiani są w tym ohydnym filmie Agnieszki Holland jako jacyś barbarzyńcy rzucający, rzucający ciężarną kobietę na drut kolczasty, pijący alkohol, dehumanizującym życie ludzkie. Dla mnie wstrząsająca najbardziej jest ta scena, w której funkcjonariusz Straży Granicznej rzekomo rozbija butelkę z napojem, rzuca imigrantowi na drugą stronę po to, żeby go poranić. Szanowni Państwo, takich scen po prostu nie było. Nie było takich scen, nie było takich sytuacji. To uderzenie w honor i godność munduru funkcjonariusza Straży Granicznej, uderzenie w honor Rzeczypospolitej jest czymś niegodnym. I apelujemy do pani prezydent o to, szanowna pani prezydent, w imię narodowej wspólnoty, w imię dbałości o młode pokolenie apelujemy, aby w kinie samorządowym w Kędzierzynie-Koźlu nie był wyświetlany film Zielona Granica. Tym bardziej, że przyznaje się do niego środowisko polityczne Platformy Obywatelskiej, broni Gazeta Wyborcza, bronią niektóre media związane z kapitałem zagranicznym, bo rzeczywiście jest tak, że ten film będzie budował nieprawdziwy obraz Polski na arenie międzynarodowej, będzie służył tępej propagandzie putinowskiej, kremlowskiej, która to propaganda wspiera od kilkunastu miesięcy organizowaną w sposób zaplanowany operację białoruskiego K G B i wspieraną przez Mińsk naporu na polsko-białoruską granicę. I w tym miejscu trzeba jasno sobie powiedzieć, jesteśmy pełni szacunku i podziwu dla funkcjonariuszy Straży Granicznej, dla funkcjonariuszy wszystkich służb mundurowych, dla żołnierzy Wojska Polskiego, bo chcielibyśmy, aby właśnie dzieci z Kędzierzyna-Koźla, słyszymy tu pięknie, jak, jak się bawią, jak spędzają czas, jak mają radosne dzieciństwo, mają je właśnie dlatego, że funkcjonariusze naszych służb mundurowych po prostu bronią naszego bezpieczeństwa i możemy spać spokojnie, a oni bronią dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, rano i wieczorem na polsko-białoruskiej granicy. Wielki szacunek dla wszystkich funkcjonariuszy i dlatego właśnie szacunku i z tego powodu apelujemy do pani prezydent, aby podjęła jak najpilniej decyzję o zdjęciu tego ohydnego paszkwilu na polski mundur, Zielonej Granicy Agnieszki Holland, filmu, którego scenariusz nawet na Kremlu nie wymyślono by, bo nikt by nawet nie wpadł na, do głowy, żeby tak paskudny film po prostu wymyślić. Apelujemy, pani prezydent, proszę zdjąć ten film. Poproszę również przedstawiciela młodego pokolenia, siedemnastoletniego Kamila, o to, aby wzmocnił ten apel, polski patriota, który namawia do tego, aby młodzi ludzie nigdy nie wydali nawet jednego grosza na ten film.
Szanowni Państwo, jako głos młodego pokolenia polskiej prawicy mówię nie. Nie dla projekcji takiego paszkwilu w przestrzeni publicznej. Nie dla finansowania tego czegoś, bo nie można tego nazwać filmem, z pieniędzy publicznych.
Do moich rówieśników chcę zaapelować, bo wiem, że niektórzy niestety planują wybrać się na ten, na ten paszkwil, na te obrzydliwe coś. Nie idźcie, nie wydawajcie pieniędzy i nie wspierajcie, ponieważ jest to obrzydliwa kremlowska propaganda, wyjęta po prostu rodem z Białorusi, przystosowana do aktualnej sytuacji politycznej, po to, żeby Polskę zalały miliony nielegalnych imigrantów, imigrantów, którzy nie uciekają przed wojną, przed zagrożeniem. Oni po prostu przyjeżdżają tutaj po lepsze życie. Trudno powiedzieć. Mówimy nie. Mówimy tak dla porządku, dla polskiego munduru. Stoimy dzisiaj murem za polskim mundurem. Dziękuję bardzo.
Apelujemy jeszcze raz do pani prezydent Sabiny Nowosielskiej. Proszę wycofać się z planów, które miały miejsce być tutaj realizowane, czyli z planów projekcji Zielonej Granicy pani Agnieszki Holland w samorządowym kinie utrzymywanym z podatków wszystkich mieszkańców Kędzierzyna-Koźla. To będzie gest, który docenią wszyscy funkcjonariusze Straży Granicznej, służb mundurowych, którzy dzisiaj są ohydnie atakowani przez ten paszkwil. A wszystkim rodzicom, rodzicom dzieci z drugiego liceum ogólnokształcącego wielki szacunek, że powiedzieli nie próbie wciągnięcia dzieci w brudną kampanię wyborczą Platformy Obywatelskiej.